O, Malwa, e, hej. E, nie widziałaś może Marcina?
Nie no, dopiero przyszłam. Cześć.
Cześć.
Właśnie Laura o ciebie pytała.
No wiem, no.
Czego ona chce?
No przyjechała zabrać rzeczy z gabinetu, ale ja tak totalnie nie mam siły na kolejną konfrontację.
No, nie dziwię ci się.
Malwina, a ty byś nie mogła jej puścić i przypilnować troszkę, proszę.
Hmm. Ale dlaczego ja? Nie no.
Nie no, ja... Ja, ja nie mogę z nią dzisiaj gadać, ja nie mam nastroju zupełnie.
No ja też nie mam nastroju. Ja naprawdę mam dobry nastrój, nie chcę sobie go psuć.
Ale Malwina, ja ci się odwdzięczę, obiecuję.
Nie, ja naprawdę jestem zajęta, ale widzę, że chyba ktoś nie jest zajęty, więc...
Wojtuś.
Co tam?
Słuchaj, kurde, mam taką sprawę jedną. Dałby radę?
Tylko proszę cię, streszczaj się.
A dlaczego Marcin nie przyszedł?
Nie wiem, może mu coś wypadło.
Coś mu wypadło, uważaj, bo uwierzę.
Wiesz co, to już jest twój problem.
Super pożegnanie, naprawdę. Bardzo fajnie. Po tym wszystkim, po tym jak tyle czasu harowałam to za pół darmo.
Po tym, co odwaliłaś, naprawdę nie powinno cię dziwić, że nikt nie chce na ciebie patrzeć. Co jest, Laura?
Wszyscy mnie nienawidzą.
Laura, jednak wolałbym zachować bezpieczny dystans.
Ale Wojtek, przecież nie jestem trędowata, no co ty?
Nie chciałbym się o tym przekonywać na własnej skórze.
Jesteś tak samo beznadziejny jak Marcin. Wszyscy jesteście beznadziejni.
A dzień dobry, panie Marcinku. Może orzeszka?
A, dziękuję pani Jolu.
Na mózg dobrze robi. Co? A przed mi się pan tak chowa?
Marcin, widzę cię, żenada.
Chwileczkę. Wynoś mi się stąd! Wynoś mi się stąd, ty żmijo!
Stara wiedźma.
Słyszałam, ty, ty żmijo, żebym ja twojej matce nie powiedziała, co ty tu wyrabiałaś!
Ciocia! Co ciocia robi?
Co to przestanie? Won! Won! Wariatka! Wynoś! Won! Jest!
Nienawidzę was! Wszystkich was nienawidzę! Au!
Won mi stąd! Bardzo pana przepraszam, panie Marcinku, za zaistniałą sytuację.
Nie, nie, pani Jolu. Laura to akurat jest y, najmniejszy problem w moim życiu obecnie.
A co? Pan takie oczy podkrążone ma. Mój Boże, cera ziemista. Serce?
A, nie tak tylko, wie pani. Szkoda gadać. No.
No.